Nitro jakby ktoś chciał.
Mówisz? O, z dumdumami. Dobra.
Nie wiem, co zmieniałem dunomy, jak to i tak zabija na strzała.
Jak nie zabijesz na strzała, to goście się wykrwawi.
Oni teraz aż takie mocne?
Tak, no.
Tylko trzeba sobie jeszcze z tego trafić.
No, to jest problematyczne.
A to ciężko się celuje?
Turbo chujowo.
Okej.
Widzę.
Dostał gościu krwawi. Tu. Uważaj.
Leży?
Zajebiście. Jest tam ktoś jeszcze?
Tutaj. Tu.
Wydaje mi się, że tak.
Ale w tym oknie akurat.
A wydaje mi się.
Zabity, zabity. Dobra, możemy podjeżdżać. Podnieśli się. Zabity. Nitro value. Dwóch jest jeszcze. Zabity drugi, ja pierdolę.
Jeszcze jeden.
Jest, o tak, został ostatni, został ostatni. Ja się łatam apteczką.
Podniósł, podniósł! No i chuj mi w dupę.
Zabity, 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 na spokojnie. Kurwa, jakie walenie mam z nitro.
Dobra.
Zabiłeś. Wchodzimy, wchodzimy. Jak?
Jeszcze jeden.
Dobra. O. Jeszcze jeden?
Dwa.
No to był. Nadal są na proxy? Tak, są tu, już są na tej lokacji. Teraz możemy wejść do kopalni. Jest trzech, dwóch z tej i jeden tutaj przed nami. Uwaga na pułapki. Jest przede mną. Ten jeden. Bo jest boss tutaj. A gość jest tutaj za ścianą.
Do podniesienia.
Zabity. Podnoś Franka. On mógł być solo. Nie, oni są nadal na ten. Przelutujcie go i go palimy od razu. I trzymamy. Przelutowaliście go? Dobra. Uważaj, Franek.
Otworzył. Nie, nie otworzył, dobra.
Nie mam sekund.
Ja też nie mam. Franek, nie sam, nie sam, już do ciebie podejdę. Jak do ciebie podejść?
Okno otworzyli.
No. Albo się spaliło. Otworzyli, otworzyli. Dobra, nic nie widzę przez te płomienie.
Ja też nic nie widzę.
Tu leży jakiś gościu wyjebany. Dynamit rzuca.
Ja.
A ty, dobra. Dobra, mam sekundę. Jest gościu tutaj do lewej. Kolejny gość do przelutowania. Jeden jest do prawej, drugi do lewej.
Fajnie.
Cofnij, cofnij.
Możesz zamknąć?
Nie mogę, bo nie ma drzwi. Podnoszę Kamila.
Dobra, dzięki.
Zabity? Dobra, idę zmienić to nitro, bo nie mam amunicji. Tutaj jest... Wchodzę, panowie. Jest gość na tylniku.
Dostał, dostał, dostał!
Umarł, umarł, umarł.
Leży!
Jeszcze ostatni został, już wam mówię gdzie. Tu na schodach, tu na schodach. Wchodzę. Tu do prawej jest.
Nad nami jest. Nie wiem, gdzie on wszedł. Podnosi może podnieść? No i zajebiście. Jak on tam przeszedł? To...
Przed nami!
Dobra. Gdzie?
No kurwa, przed nami tutaj, na N.
Dobra. Tutaj jest daleko. Tam na stogach siana.
Dobra, już biorę snajpę. Ty, skąd kurwa?
Tutaj, tu od lewej, uwaga!
No, o, drilling, drilling, albo ma tego, Springfielda, ja zszedłem na dół.
Tutaj jest, jak masz drzewo tutaj, pod drzewem jest.
Czekaj, powoli.
Pod tą sosną. Tutaj. I z tyłu jeszcze jeden. Dwóch tam jest.
Ja pierdolę, ale to jest gówno, kurwa, czemu ja to wziąłem?
Na dachu, na dachu, na dachu, przy dachu.
O kurwa.
Do środka, do środka się łataj.
O, widzę, dobra.
Zajebałeś, zajebałeś, zajebałeś.
Mocny gówno.
No, to skina poproszę.
Ja.
<laughs>
Tutaj. Biegnie tam go podnieść.
Tam do góry ucieka.
A, biegnie go podnieść.
Dojeżdżać czy nie?
No i ja lecę za tobą, leć, leć, lecę za tobą, leć.
Podnieśli? Dostał raz.
Zwolnij trochę.
Kurwa, nie trafiłem?
Spoko.
Reload robię.
Dostał dwa. Zabity, zabity, zabity jeden.
Kurwa, znowu nie.
Jeszcze został jeden.
To jest. Za tobą jest, no.
Leży.
No to mamy dwóch. Było ich więcej?
No ja dwóch nie naliczyłem na razie, tylko tam, gdzie wy już byliście.
Nie wiem.
No to mamy ich zajebanych. Łatwo.
Kurwa, gdybym tylko, no, jeden strzał lasi, kurwa, w bazie.
Jest jeszcze! Z łukiem, z łukiem nie trafił. Kamil, przestań, nie lutuj, nie lutuj. Jeszcze jest ten gościu z łukiem. Gdzieś. Z N, z N.
Za mną ktoś się za mną zamachnął.
Dobra. Masz czym palić, Kamil? Ich?
Mam.
On? Elegancko.
A gdzie ta suka jest?
Nie wiem.
Gdzieś blisko.
Dobra, cofnijmy się wyżej po prostu.
Mówisz, że high groundcik?
Chodzi o to, że ona z łukiem, to ona musi nas dojeżdżać.
No.
Teraz.
To my strzeliliśmy?
Jest!
Ja strzeliłem.
Tam jest, tam jest, tam jest. Na E, laska wcelowana na mnie była.
Dobra.
Ale za budynkami? Na dole gdzie?
Tu była i uciekła chyba w prawo, bo nie widziałem, przestałem coś kupować.
To ja na nich stoję dalej.
Tak, uciekła w prawo.
To nie podjeżdżaj jej, to poczekam, aż się spalą.
No.
Ja idę na dach, kurwa.
No to idź, kurwa.
To idę, kurwa.
<laughs> To idź, kurwa.
To idę, kurwa.
Lecimy, lecimy. Koń z lewej, koń z lewej.
Jaki mniej więcej zasięg jest na Nekromancie?
Jest na mnie, jest na mnie! Dostał dwa, dostał dwa, dostał dwa.
To nie ten w ogóle, to inna ekipa.
Inna ekipa, no.
Jeden się spalił.
To nie ci sami.
Oba się spalili.
Czego masz?
Idę do was, idę do was.
Inni z tyłu, z tyłu. Zabity?
Jeszcze uważaj, to nie jest ta laska.
Wiem.
Jest, kurwa, od
Zabity, zabity.
tam jest, no, od SW. Od SW.
Podniesiemy cię?
No, jeżeli się postarasz. Tak mi się wydaje. Tam była z SW, no. Nie wiem, bo nie wiem, jak leżę, kurwa. Chyba nie. A dobra, nie podniesiemy. Tu była gdzieś. Tak, kurwa, niebezpiecznie ci powiem.
Jest, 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 za tym. Zabiję go. No i chuj. Ja pierdolę, łatwo.
Przypominam, że jednego ja szczeliłem, ale to nie jest ta laska nadal. Chyba. Tak.
Dostała raz. Ja bym trafił.
Nie przez jedno okno, chłopak.
Spierdala, spierdala. Spierdoliła za.
Czekaj, bo tu koło mnie. O kurwa. Tutaj ktoś chodzi. Bo koń się spłoszył. Gdzie do was strzelają?
Z N, za wskazówką jest ten. Jest taka wysepka i ten.
Dobra, widzę, tu jest laska.
Zabiłeś ją.
Zabita. No bo się kurwa ze mną szmata strzela, no.
Ona może być solo, dawajcie. Bo... Nie, znowu czerwono, znowu czerwono.
Ja tylko ją widziałem jak coś. Ona mogła wstać, dlatego.
Biało.
Dobra, podchodzę. Ona mogła wstać.
Dobra.
Jesteście koło mnie?
Jestem. Nie, ona leży wyjebana, jest jeszcze kto inny. Masz ją czym palić?
Mam.
No i się pali.
No i zajebiście.
Słuchaj, to wysadźcie. Odsuńcie się, odsuńcie się!
Ja się odsunąłem.
Żeby nam gasi ją. No jest tam jakiś chłop daleko. Ty, a czekaj, a jak rzucę rój na nią?
Hunter. Strzela po mnie.
Mam gdzieś.
Od pleca? Od pleców mamy gości.
Jest, tu. Tu jest. Ja bym zraszował tą jedną laskę.
Uważaj, uważaj, celowa tu jest.
Zabity gość, który się zakradał od nas na plecach.
Przed nami jest ta laska, chłopaki.
Dobra, idę, idę.
Podjeżdżam.
Coś się
Tu mogła być. Rój ją goni. Kogoś goni. Cipę dostała.
Jesteśmy za bardzo wysunięci, jesteśmy za bardzo osunięci.
To idę, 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 idę.
Ja się nie cofnę teraz.
Gdzie oni są? Za tą skałą? Ta, widzę.
Tu. Dostała. Jak ona dostała i żyje?
Ładuję, ładuję, ładuję.
Ja umieram?
Nie umieraj.
Nieprawda? Dostała, krwawi, krwawi. Leży chyba.
Zabita, zabita, zabita.
Zabiłem, zabiłem, no.
Nie wiem, gdzie dokładnie.
Oprócz niej ktoś tu był, czy nie?
Nie.
Dobra.
Też teraz trochę drzwi.
Tutaj od razu, uwaga, uwaga.
Boję się pułapki.
Mogą być pułapki. Odsuń się.
Są chłopy! Ty nawet
Dzięki.
wrzuciłem.
Dobra.
Większy. Ty jesteś w stanie wyjebać drzwi tu na dole?
Tak. Poczekaj, tylko wyjebie to.
Dobra, ja wchodzę górą.
Na mnie, na mnie, na mnie z pompą, Romero, Romero.
Dobra, dobra.
Do prawej był.
Dobra, czekaj, bo Kamil tam stoi, nie mogę.
O, to on, to on.
Dobra.
Po metalu.
U góry jest. Jebany cfel. To ja mam nekrosia.
Dobra.
Osłaniaj mnie, Kamil.
Patrz drzwi, patrz drzwi. Ale...
To zabiłeś go? To mnie podnieście.
Tak.
Ja podniosę, trzymaj, trzymaj. Palę im kolegę jak coś.
Dobra.
Dobra, hop, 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 chodzimy.
A gdzie oni są?
Wracający jak coś.
No, szczypnij Michałka.
No to możesz mi dać jedną.
Chodź, chodź, chodź. Kurwa. Masz.
Dobra.
Ja myślę, że to nie jest w ogóle ekipa z nagrodą.
Nie jest. Oni są nadal w tamtym budynku drugim. Zabiłem gościa? W oknie, w oknie, w oknie, w oknie.
Puść nas, puść nas, puść nas.
Ej, tam gościu stoi, ty, w
Tak.
Tak, tak.
oknie.
Tylko ja nie patrzę.
Jest wyjebane nadal. Trzymajcie okno, ja robię pressing.
Nie dam rady, poczekaj, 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 poczekaj.
Ja patrzę tu okno, gdzie wcześniej patrzyłem, coś strzelałeś tu. Patrzę to okno. Jest w oknie, jest tam w oknie.
Przede mną jest, ja go tutaj próbuję pressingować, kurwa.
Leczę się.
Dostał.
Tutaj patrzę teraz.
Dobra.
Dostał, dostał z kuszy.
Podnoszą. Zabity.
Krwawi tam u góry, krwawi. Do lewej, za tobą, za tobą, za tobą.
Zabity.
Nice.
Jeszcze jeden. Wpadłem w pułapki.
Ja też jestem w pułapkach.
A, jest jeszcze jeden.
Zabity.
Jest tam, jest tam. Tak, głowę go trafiłem, bo nie wiem nawet.
Nie wiem, tak?
Tak, trafiłeś go, trafiłeś go. Jest na mnie, jest na mnie, jest na mnie.
Idę.
No i zajebiście, wszyscy.
Leży.
Są tu, na murach.
To dawaj, tak.
Masz shredera, masz shredera.
O, jestem.
Jest na murach, jest na wprost, nie.
Ja by... O! Ja bym przerotował.
We mnie jebie. Ja się muszę skupić.
Napierdala z tego shreddera.
A, chuja mu z tego przyjdzie. Jest tutaj.
No.
Tu.
I na ziemi, no, na ziemi też chodzi.
Banie dostałem, spadłem.
Dobra, podniosę cię od razu.
Jest u góry. Zabita. Granat. Dobry. Ja podniosę Franka, tylko potrzebuję sekundę.
A, to.
Ja strzelam się z nim.
Dobra. Potrzebuję po niego wejść.
Shredder, Shredder!
Zabity, zabity, zabity.
Na murach jeszcze.
Wiem. Podniosę cię. Podnieśli się oni też.
Nie wiem, kurwa.
Dobra, graj, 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 Michał, bo ja jestem taki kurwa rozjebany jak dziwka.
Do podniesienia
Próbuję.
To
Próbuję cię podnieść.
Bez parcia.
Zabita? I tu jest ostatnia.
Żebym miał kurwa dwa paski ujebane, nie, ale dobra.
Przebiega na niego, przebiega na nią. Podnosi. Podniosła. Zajebiście.
Podniósł.
Jest chłop? Zabity.
Ja pierdolę, dwa paski straciłem, kurwa, jak cel.
Ja też. Ja też. Dokładnie to samo.